Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj bardzo fajna polska firma Espiro. Pokażę trzy modele, ponieważ pojawił się u nich ostatnio fajny nowy model i myślę, że warto z tym, co oferują, porównać, zwłaszcza że oferują wózki dla każdej osoby na różne wymagania, i terenowe, i kompaktowe, i coś pośrodku. Dlatego dzisiaj właśnie takie porównanie tej marki. Pierwszy model, który będę Wam pokazywać, będzie to Espiro Next Up. Od razu na wstępie powiem, będzie to model troszeczkę większy, cięższy, waży 15 kg. Większy będzie po złożeniu, ale ma za to dużo możliwości i chyba najwięcej fajnych dodatków i gadżetów, więc zwróćcie na niego uwagę ci, którzy szukają wózka na trudniejszy teren, a waga i rozmiar nie jest takie istotne dla nich. I wskoczę szybciutko do ostatniego, będzie to Espiro Only. Espiro Only jest to wózek bardziej dla osób, które wymagają wózka lekkiego, waży niecałe 11 kg, zwinnego, sprytnego, super składanego. Mieszkają na przykład na piętrze i muszą ten wózek gdzieś tam wnosić sobie do góry. Zobaczycie, jak się fajnie składa. A teraz coś pośrodku, czyli coś nowego. Espiro Yoga to ich nowe dziecko, że tak powiem. Dziecko, które już połączyło dwie cechy, czyli terenowe i bardziej miejskie. Czyli mogę jechać do lasu, ale mogę też wyjść do miasta, do galerii. Jest mały, zwrotny, składa się do bagażnika, mogę go wnosić. Waży 12 kg. Więc myślę, że warto przejść przez przekrój tych wózków, ponieważ każdy model nadaje się dla innej po prostu osoby z innymi wymaganiami. Czym one się różnią? Będzie tych różnic troszeczkę, ale będzie też wiele rzeczy, która łączy te wózki. Zerknijcie, przede wszystkim wszystkie trzy modele będą to modele, które kupicie jako dwa w jednym, ale na przykład Only możecie kupić samą spacerówkę, na to też sobie zwróćcie uwagę. Każdy z nich posiada bogate wyposażenie, zresztą polskie marki są z tego znane, że tutaj macie folię przeciwdeszczową, macie torbę, macie moskitierę. Co do moskitiery zwrócę uwagę, że moskitiera jest wszywana w budkę zarówno w Next Up, jak i w Only, czyli nie musicie jej specjalnie nosić ze sobą, bo one mają tutaj suwak wszyty i założycie tą moskitierę. Tutaj będzie moskitiera dodana jako dodatkowy materiał. Patrzcie na te torby, każda z nich odrobinę się różni, każdy ma inny styl. Pierwsza bardziej elegancka, duża, pojemna torba. Tutaj mamy coś pośrodku z ciekawymi przeszyciami z materiału, a tu mamy bardziej taką miękką torbę sportową, materiałową, taki jak ma być ten wózek. Ma być wygodny, więc ta torba też jest na tyle miękka, że nawet ją możecie na ramię przerzucić i możecie ją w ten sposób nosić. Torby są pełne, bo tak jak wspomniałam, mamy tu też wyposażenie.
Ważna rzecz, która je różni. Jak to mówiłam, Espiro Next Up najbardziej będzie taki wypasiony. Tak też ma najlepszy śpiworek i on tutaj ma cały śpiwór faktycznie z ociepleniem. Wykorzystacie tą opcję zarówno do gondoli, do spacerówki. Weźcie to pod uwagę, ponieważ same śpiwory dokupywane są dosyć drogie, a tutaj ten wózek oferuje Wam to w zestawie. Jeżeli chodzi o pozostałe dwa modele, to mamy osłonki na nóżki dedykowane do spacerówek. One też są z ociepleniem, też są przypinane, ale nie są to już śpiwory. Są raczej na taki może okres przejściowy, wiosna, jesień. Zerknijmy z przodu najpierw na konstrukcję. Pierwsze dwa modele to rączka teleskopowa, czyli dostosowujemy wysokość poprzez wysunięcie tej rączki. Te rączki świetnie się spisują dla wysokich osób, poprzez wysunięcie oddalamy się od wózka, czyli wysoka osoba będzie omijała opcję deptania po osi. Trzeci z tych modeli ma rączkę łamaną, troszeczkę inny styl. Ale najważniejsza rzecz. Pierwszy model, patrząc na konstrukcję, musicie zwrócić uwagę na to, że tu będzie jedna z najlepszych amortyzacji. Ten wózek faktycznie pracuje. Zobaczcie na to duże, gumowe koło. Ta opcja też może pojawiać się w kołach pompowanych, przynajmniej tak było do niedawna. I spokojnie do lasu, w teren, na place budowy możecie tym wózkiem jeździć. Drugi model, nadal tutaj idziemy w dobrą amortyzację. Amortyzacja pracuje. Moim zdaniem nie ma dużej różnicy między Next Up a Jogą. Ta amortyzacja też fajnie się spisuje. Koło żelowe z bieżnikiem. Tutaj mamy koła mniejsze, żelowe. Może też pojawić się opcja pompowanego, wtedy bardziej staje się to koło elastyczne, bo ten model przewidziany na równiejsze drogi, bardziej właśnie jako kompakt miejski, ma już sztywniejszą amortyzację. Oczywiście wszystkie trzy łączy duży kosz pojemny pod wózkiem i to będą kosze zamykane. To jest fajny plus, bo nie widać, co tam wozimy. Zwrócę uwagę na to, że w Only ten kosz jest największy, ponieważ on jest na całej rozciągłości ramy. Dlatego tutaj w Only możecie liczyć na największy kosz. Sprawdźmy, co tam słychać u góry. Zobaczcie na te osłonki. Yoga ma już tutaj takie wymyślne przeszycia. Wszystkie trzy są przypinane na suwak, mają dodatkowe kołnierze. Najwyższy kołnierz podwyższający znajdziecie w Next Up, ale jak mówię, Next Up najbardziej wypasiony, więc tutaj dodatkowe takie rzeczy właśnie się pojawiają. Zaglądamy do środka, dlatego że chcę Wam pokazać wnętrze tych wózków. Wspomniałam, że każdy z nich jest szczelnie zamykany suwakiem, dlatego teraz pozwoliłam sobie na uchylenie tylko. Nie muszę całkowicie zdejmować tej osłony, żeby zajrzeć do dziecka, ale przez to, że suwak jest z dwóch stron, mogę sobie po prostu uchylić.
Zerknijmy na materace. Wszystkie trzy materace są bardzo dobrej jakości. Marka Espiro dba o komfort dziecka. Pierwszy materac fajnie też, bo ma tutaj dodatki bambusa, ma dodatki bawełny, fajny, elastyczny materacyk. W spodzie widać tutaj prześwitują takie dziurki, jest to wentylacja. Gondola składa się całkowicie na płasko. Tutaj mamy też wyciągane wnętrze do prania, dobrej jakości materac i tutaj gondola jest na dole z takiej sklejki, składa się też na płasko. Idziemy do Only, ten sam materac, fajny, elastyczny, gondola ze sklejki na dole składana na płasko. Czy one różnią się wielkością? Bo czasami Wam się wydaje, a ten większy, ten mniejszy. Powiem Wam, że zmierzyłam je wszystkie centymetry i jeżeli chodzi o długość, 1 centymetr różnicy jest na korzyść Next Up, po prostu materacyk jest dłuższy. Only i Yoga mają identyczny rozmiar gondoli. Trzy wózki stoją tyłem, dlatego że przyszedł czas na pokazanie wentylacji. Wentylacja w tych modelach jest naprawdę rewelacyjna. Możecie tutaj oczekiwać chyba takiej maksymalnego odsłonięcia, czyli mamy odsłonięcie półbudki i jeszcze dodatkowo wentylacja w gondoli. Wszystkie trzy modele oparte są już na tej samej zasadzie. Oprócz tej wentylacji możemy jeszcze dodatkowo powiększać budkę, więc od razu ją sobie tutaj powiększę, żebyśmy mogli w jakiś sposób je porównać. Pierwszy Espiro Next Up. Teraz otwieramy w jodze, jest jedna wentylacja, proszę bardzo, to jest wentylacja w gondoli. Teraz mamy wentylację w budce do otwarcia. Sekundeczkę, proszę bardzo. I tutaj, żeby ta wentylacja i powiększenie budki, musimy najpierw właśnie zrobić powiększenie budki, żebyśmy mogli zajrzeć do wentylacji. Zobaczcie, jaka jest duża. I trzeci, Only, też nam oferuje wentylację gondoli i otwarcie w budce kolejnej wentylacji, a dodatkowo powiększenie budki do przodu. Szybki rzut oka, wszystkie trzy mocno zasłonięte od wiatru, od deszczu, od śniegu, ale też od słoneczka. Oczywiście filtry UV50 również mają wszystkie te trzy budki. A teraz zmierzamy powolutku do spacerówki, ale zwrócę uwagę na innowacyjny system w Espiro zdejmowania gondoli. I tutaj gondolę zdejmujemy systemami, które znajdują się pod gondolą. W każdym z tych trzech modeli jest taki system. Dodatkowo w każdym z trzech modeli jest jeszcze taki dodatkowy pałąk, który w momencie, kiedy mocno buja gondolą na jakichś nierównych terenach, możecie rozłożyć i przypiąć do koszyka, stabilizując gondolę. To, co pojawiło się pod gondolą, to są adaptery podwyższające. Takie adaptery podwyższające są zarówno w Only, jak i w modelu Yoga.
Powodują one, że gondola jest faktycznie o te 10 cm prawie wyżej, ale jeżeli jesteśmy niską osobą, nie musimy korzystać z tych adapterów i w Jodze, i w Only możecie gondolę wpinać bezpośrednio do konstrukcji. Teraz mam chwilowo trzy konstrukcje bez siedzisk jeszcze, dlatego pokażę Wam, w jaki sposób możemy je składać. Mają inny typ składania. Next Up różni się znacząco od Only czy Yogi i dlatego Wam to chcę pokazać. No jako terenowy model ma też bardziej masywną konstrukcję i ta konstrukcja nie stoi samodzielnie po złożeniu, za to składa się po prostu w dół. W Jodze mamy system składania znajdujący się pod siedziskiem i tutaj ten model zaciągają się z automatu, blokady stoi samodzielnie po złożeniu. Specjalnie położę na dół, żebyśmy mogli zerknąć na rozmiary. Kolejny Only system składania ma tutaj ukryty w rączce. Składam, blokadki się zakładają, położony na dół dla porównania. Only, tak jak mówiłam, najbardziej kompaktowy, miejski, więc będzie miał troszkę mniejsze koła i on faktycznie wypada odrobinę mniejszy od Yogi. Nie jest to znacząca różnica. Większy będzie Next Up, ale na długości przypomina Jogę, bardziej na wysokości jest ta różnica. Szybciutko na konstrukcję założyłam siedziska spacerowe. Musicie wiedzieć, że w każdym z tych modeli można zakładać siedzisko spacerowe przodem i tyłem do kierunku jazdy. Założone są przodem, żebyście mogli bardziej przyjrzeć się dokładnie po prostu tutaj tym modelom. Zwróćmy uwagę na to, że spacerówka Only, spacerówka Yogi są dość do siebie podobne. Wskażę kilka różnic. Tutaj w Jodze pojawiła się dodatkowa wkładka na siedzisku. Zwróćcie sobie na to uwagę, jest mega wygodna, miła. Jeżeli się coś ubrudzi, zawsze ją możecie zdjąć i wyprać. Tutaj w Only nie ma tej wkładki. Styl siedziska jest taki sam z tymi osłonkami bocznymi. Mamy podnóżki również bez ogranicznika, na dole ekoskóra, łatwa w utrzymaniu czystości. Ale zerknijmy na troszeczkę inną spacerówkę, czyli na spacerówkę Next Up. Tutaj mamy tylko taką poduszkę pod głowę uformowaną. Mamy inny rodzaj podnóżka, podnóżek już ze stopniem, tutaj na dole z siateczką. Spacerówka mocno zabudowana, ona będzie fajnie się spisywać właśnie dla osób, które lubią dużo spacerować w okresie zimowym, to dziecko będzie fajnie zabezpieczone. I tak jak wspominałam, jest jeszcze do tego dodatkowy śpiworek. Jak już wspominałam o moskitierach na początku, że w dwóch modelach są wszyte w budkę, tak tutaj można też zauważyć to, że w spacerówce też jest ta moskitiera dodatkowo wszyta, nie trzeba dodatkowo jej wozić. Tutaj widać suwak i w modelu zarówno Espiro Next Up, jak i w Only to wszycie moskitiery zapewnia, że macie ją zawsze ze sobą. Regulacja oparcia w każdym z tych modeli jest trzypoziomowa, ale zwrócę uwagę na budki, odrobinę będą się od siebie różnić. Położyłam budki bokiem, tak żeby dać Wam najlepszy obraz, w jaki sposób one się prezentują. Pierwszy Only, u góry okienko z podglądem, dodatkowa Suwak pozwoli nam powiększyć budkę i otworzyć jeszcze dodatkową wentylację. Myślę, że najbardziej widoczna będzie tutaj i skuteczna ta wentylacja, jak położymy ten wózek na płasko w momencie, kiedy dziecko śpi, będzie do niego dostawało się jak najwięcej powietrza. Bardzo podobna budka znajduje się w jodze, też okienko do podglądu, powiększenie i tutaj w tym powiększeniu ukryty kolejny suwak, który pozwoli na otwarcie wentylacji panoramiczne. Również rozłożymy na płasko, żebyście mogli zobaczyć, jaki zasięg jest budki. No i przechodzimy do trzeciego modelu Next Up. U góry okienko do podglądu, dodatkowe powiększenie i tutaj pojawiają się dodatkowe jeszcze rzeczy, takie z tyłu jak kieszonka, jedna, druga, ale możemy też pozwolić sobie na odsłonięcie wentylacji i to tak, albo tu idziemy, otwieramy ją sobie od dołu i ten materiał może być podgięty do góry i tutaj zaczepiony, ale może też nastąpić otwarcie od góry i zdjęcie całkowite tego materiału. Tu jest to na rzepy, zobaczcie. Full wentylacja bardzo panoramiczna. Nasze wózki stoją znowu przed Wami szeregiem, ponieważ chcę Wam pokazać systemy składania. Jestem przy Only i przy Jodze, ponieważ one mają przyjemność składać się siedziskiem w dwóch kierunkach. Dlatego, że są dedykowane dla osób, które potrzebują mniejszy wózek, bardziej kompaktowy, składany na mniejszy i to pozwala na złożenie takich siedzisk. Podobny system, czyli najpierw składamy siedzisko. W Only system składania znajduje się w rączce. Idziemy w dół. Zwrócę jeszcze uwagę na uchwyt, którym możemy przenosić ten wózek. Model Yoga składa się tak samo, czyli mamy tutaj do złożenia najpierw siedzisko, skracamy rączkę, ale system jest pod siedziskiem, czyli naciskam przycisk, przekręcam rączkę i składam. Tutaj też założyła mi się z automatu od razu blokada i jest jeszcze taka elastyczna taśma do przenoszenia tego wózka na ramieniu. Trzeci model wspominałam, że będzie składał się z siedziskiem, ale przodem do kierunku jazdy. Po złożeniu możemy jeszcze dodatkowo wypiąć barierkę i podgiąć mocniej podnóżek. Wtedy troszeczkę mniejszy będzie rozmiar. Więc trzy różne rodzaje wózków, trzy różne systemy składania, przeznaczony każdy z nich dla osób z innymi wymaganiami. Bardzo się cieszę, że taka różnorodność panuje wśród wózków, bo każdy z Was będzie mógł wybrać model idealny dla siebie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, spodobał Wam się któryś z modeli, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Jeszcze raz przypomnę, Espiro Next Up, Espiro Yoga i Espiro Only. Gama dla każdego wymagającego klienta. Także ja Wam bardzo dziękuję, zapraszam na mój Instagram, również Facebook i do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!